Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku bardzo nietypowo będzie, bo będę prezentował nie swój model, a model Krzysztofa. Taka wywiązała się dyskusja na temat Irydy. I chciałbym Wam pokazać taką, moim zdaniem, najlepszą, bo innej nie widziałem, równie dobrej Irydy zbudowanej przez Krzysztofa. Macie w opisie filmu link do prac Krzysztofa na Facebooku. Słuchajcie, wywiązała się dyskusja, a mianowicie czemu na przykład Arma Hobby po sukcesie, który Arma odniosła teraz na targach w Niemczech, czemu nie zrobi Irydy? No, ja wpadłem na taki genialny pomysł. No, skoro jest to temat niszowy, to może by zrobić zrzutę. Zrzutę, coś w rodzaju Kickstarter, coś takiego jest. Jest to takie społeczne finansowanie jakiegoś projektu. Jeśli znalazłaby się odpowiednia ilość osób, moglibyśmy sfinansować powstanie takiej Irydy. Czy ja tutaj przedstawiam Wam, Krzysztof bazował na wakuformie, ale masę rzeczy zrobił sam, więc to wakuforma to można powiedzieć taka <laughs> 1/10 może tego było użyta. Resztę zrobił sam. Zresztą tutaj macie w tle to wszystko widać, jaka dokładność tego jest. To są zdjęcia gotowego modelu oraz zdjęcia z budowy wrzucone. Słuchajcie, co jest istotą takich projektów jak na Kickstarterze? Istotą jest to, że się zbiera pieniążki, wpłaca się na coś i jak się uzbiera daną sumę, to wtedy firma albo ten kto to założył, coś takiego, jak gdyby wykonuje ten projekt. Ja podejrzewam, że chodzi tutaj o dosyć duże pieniądze, bo to nie jest 5, 10, 15 złotych. Także jeśli jakakolwiek, znaczy ja tutaj w domyśle to powstało, jeśli chodzi o Arma Hobby, tak? Ale ja jeszcze z Arma Hobby nie rozmawiałem. Nie wiem, co oni w ogóle na to, czy w ogóle podjęliby się czegoś takiego, jak przychodzi ktoś z workiem pieniędzy i im go daje i mówi: słuchajcie, Irydę poproszę, w 7 dwójce zróbcie, tu macie pieniądze na formę i tak dalej. Nie wiem, czy oni się w ogóle by podjęli tego, ale zamierzam ich zapytać, <laughs> czy coś takiego w ogóle wchodziłoby w rachubę. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Oczywiście ta Iryda nie wyglądałaby tak, jak tak tutaj w tle pokazywana Krzyśka, ponieważ tu jest generalnie chyba wszystko, co mógł Krzysztof zrobić, to zrobił.
Podejrzewam, że ta Iryda byłaby bardziej podobna do Iskry, którą mamy z Arma Hobby, gdyby w ogóle powstała. To jest oczywiście wszystko hipotetyczne. I tutaj taki pomysł po prostu przyszedł mi do głowy, żeby coś takiego zrobić, bo jeśli dana firma raczej nie zrobi tego modelu, znaczy, no słuchajcie, no temat jest niszowy, no to wszystko w waszych kieszeniach byłoby i to jest tylko po prostu na razie pomysł. Znalazłem taki portal polakpotrafi.pl, tam są różnego rodzaju projekty i można by było spróbować. Można by było spróbować z Irydą, na przykład z Irydą, ale nie mówię, że tylko z Irydą, bo jeśli myślicie o jakimś innym modelu, no to śmiało piszcie w komentarzu pod tym filmem, co byście chcieli. Może, nie wiem, może zrobić jakąś taką ankietę, gdzie modelarze by się wypowiedzieli, co by chcieli dostać. Czyli jaki model by ich interesował. Być może firmy modelarskie, no wiadomo, firmy modelarskie muszą być zorientowane i tutaj nie ma dwóch zdań, że nie są, no bo jeżeli firma modelarska nie jest zorientowana, co by się sprzedawało, a co by się nie sprzedawało, to na długo nie będzie funkcjonować. I to też nie chodzi o to, żeby narzucić na przykład jakiejś danej firmie, słuchajcie, zróbcie to i tyle. Nie? No, słuchajcie, no, gdyby społeczność modelarska uzbierała odpowiednią ilość gotówki, to podejrzewam, że firma, która chciałaby się za to zabrać, miała moce przerobowe, możliwość przede wszystkim, mogłaby coś takiego zrobić. To jest tylko kwestia dogadania, no i kwestia pieniędzy, tak, bo to wszystko chodzi o pieniądze, bo to forma, zrobienie formy, zbudowanie formy to są masakryczne pieniądze, masakryczne pieniądze i przypomina mi się właśnie rozmowa tutaj z właścicielem firmy Plastyk, która do tej pory po prostu wydaje modele, że jak on to stwierdził, gdyby chciał zbudować nowy model, nie wiem, F-16, to jego wnuki musiałyby spłacać kredyty jeszcze. Więc <laughs> tak to wygląda. Wiadomo, że w tej chwili są nowocześniejsze sposoby na projektowanie, na wykonanie. Jeżeli ktoś znajdzie już jakąś drogę, wie, jak to zrobić, jak to zaprojektować, to być może jest to proces troszeczkę tańszy. No nie mówię, że to jest super tanie, ale jest to proces tańszy. Więc no cóż, taki filmik dzisiaj powstał. Jeśli chcielibyście coś od siebie dodać, zapraszam serdecznie do komentowania.
Tak jak powiedziałem, w tle lecą piękne zdjęcia i naprawdę chylę czoła. Krzysztof naprawdę ma talent i cokolwiek, znaczy cokolwiek, no, wszystkie jego modele, które widziałem, naprawdę zachwycają. Są naprawdę super. I jak dla mnie, znaczy ja nie jestem, już mówię z góry, nie jestem fanem nowoczesnych samolotów, ale powiem wam, że taką swoją cegiełkę, gdyby w ogóle projekt ruszył, gdyby coś zaczęło się z tym dziać, jak najbardziej swoją cegiełkę dorzuciłbym do tego koszyczka i powiem wam, że jeśli zbierze się tylko odpowiednia ilość osób, tak, jeśli firma, na przykład Arma, nie wykluczam, że inne firmy też mają moce przerobowe i mogłyby do tego podejść, ale tutaj właśnie wypłynęło to, że czy Arma mogłaby zrobić, czy Arma zrobi. No, zobaczymy. Ja zapytam Arma Hobby, czy są zainteresowani. Wy wrzucajcie tutaj ten filmik dla znajomych modelarzy. Komentujcie go. Jestem ciekaw, co o tym wszystkim myślicie. Czy to może się w ogóle udać, czy to ma ręce i nogi, czy nie. I tak jak powiedziałem, znalazłem portal, na którym można by było zbierać pieniądze, z tym, że oczywiście ten portal też bierze swój procent. Z tego, co się doczytałem, jest to 10% wartości, czyli 10% tego wszystkiego, co gdyby się udało, tak? Bo są dwa sposoby jak gdyby finansowania. Wszystko albo nic, czyli jakiś próg zakładamy i zbieramy, jeżeli nie zbierzemy, no to nie ma tego. Albo jest jeszcze taki sposób, że się jakąś sumę określa i to, co zostaje zebrane, wszystko idzie na ten cel, jak gdyby. No to są takie dwa jak gdyby sposoby finansowania tego. Tak jak powiedziałem, Polak potrafi, teraz oglądałem, tam są jakieś projekty, oczywiście nie ma żadnych projektów modelarskich, no nie spotkałem się jeszcze tutaj z żadnymi projektami modelarskimi, ale kto wie, może ten z Irydą lub innym modelem, bo nie powiedziane, że to musi być koniecznie Iryda, może coś innego wymyślicie, także śmiało przesyłać ten filmik do znajomych modelarzy, wypowiadać się w tej kwestii i tyle, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku.